Axis Cube od firmy QiYi przychodzi do nas w takim oto no, standardowym opakowaniu, jak dla tej firmy. Jest to oczywiście budżetowa kostka i kostka, którą układa się bardzo podobnie do trzy na trzy. Ale jeśli chodzi o wykonanie, to naklejka dużą przestrzeń zajmuje na elemencie, przez co jest no, naprawdę fajnie wykonana. No i tak, odcienie idealne, super są, kontrastują, wszystko mi się jak najbardziej podoba. Jakość oczywiście wykonania jest też fenomenalna i jest to tania kostka. No ale wygląda troszkę dziwnie. Jakieś tutaj trójkąty na ściankach mamy i powiem szczerze, że kiedyś miałam Axis Cube'a, no i nie udało mi się go ułożyć, ale ten Axis Cube porusza się naprawdę no, bardzo fajnie. Nie czuć tutaj jakiegoś dużego tarcia między elementami, jest cichutka, więc jak najbardziej na plus. No i tak, jest to oczywiście kostka zmiennokształtna. Chciałam jakiś tutaj ruch zrobić i zobaczcie, zrobiłam dwa ruchy, a już wygląda strasznie. No ale to jest oczywiście modyfikacja kostki trzy na trzy. Trzeba tylko ogarnąć, który element jest którym, który jest centrem, krawędzią, narożnikiem i myślę, że no, dużo osób potrafi sobie poradzić z taką kostką. Ja kiedyś próbowałam, ale mi się nie udało ułożyć i myślę, że ten Axis Cube jest najlepszym Axis Cube'em, jaki kiedykolwiek trzymałam w rękach, jeśli chodzi o wykonanie, jak i o poruszanie, bo jest naprawdę dobrze. Nawet kostka radzi sobie ze ścinaniem zakrętów. Jak na kostkę, która wygląda naprawdę strasznie, no radzi sobie ze ścinaniem zakrętów. Jak najbardziej nie popuje. No i co? Mi się ona naprawdę bardzo e, podoba, ale myślę, że nie będę próbowała jej ułożyć, ani przede wszystkim mieszać, no bo e, nie ułożę. Ale co? E, no jeśli szukacie wyzwań, no to ta kostka jest naprawdę e, dla Was. Jeśli miałabym porównywać, to nie jest to jakiś Win-Win ani Fisher Cube, e, bo z tą trzeba troszkę więcej posiedzieć i ją ogarnąć. A jeśli chodzi o koniec, no to polecam ją bardzo do kolekcji. Jeśli Wam się gdzieś nudzi na półkę, no to jak najbardziej wybierzcie tego od firmy QiYi.